Hej, z tej strony Kyuu, a to jest Demon's Souls. Obiecałem wam w poprzednim odcinku, że pokażę wam, jak się troszeczkę wzmocnić, prawda? Yy, I ogółem jesteśmy zwarci i gotowi, możemy iść tak, jak teraz jesteśmy, tak? Ale żeby troszeczkę było łatwiej i troszeczkę podkręcić poziom naszego bezpieczeństwa, kupię sobie tarczę, trójkątną tarczę. Aż dwa kafle kosztuje, no ale dobra, no trudno się mówi. I, i oczywiście sobie ją założę, tylko że mam za mało siły. Jestem aż tak słaby. Dobra, to idziemy się troszeczkę podekspić jeszcze.
What seekest thou? Of course. After all, thou requirest strength. Go ahead. Touch the demon inside me. Let these vagabond souls become thine own.
Okej.
Soul of the mind, key to life's ether.
jedenaście potrzebujemy, dobra.
Soul of the lost, withdraw. Art thou? May thy strength help the world.
Dobrze, dobrze. Okej, to teraz mamy, jest okej, nie? Dobrze. Eee, to tak. To teraz idziemy. Nie do tego świata, nie do tego świata, nie do tego świata. No tutaj raczej też nie wejdziemy. Do tego świata. Proszę bardzo. Ja wam nie będę tutaj jakoś lorowo przedstawiał tego świata, bo to musi być takie szybko, szybko, gibko, pyk, myk, siup, hop, siup, tam, pyk, siup, siup, i wiecie, teges, szmeges, nie? F I F O V. I lecimy. Dobra. A więc tak, tu mamy szkielety. One bardzo lubią się kulać w naszym kierunku, więc proponuję trzymać tarczę. To się bardzo łatwo blokuje i potem sobie idziemy na tylca i robimy jakieś backstaby. Oczywiście, jeśli te backstaby nam wyjdą. O właśnie, w ten sposób. Te szkielety są dość mocne, dlatego troszeczkę zajmie mi e, walka z nimi. Tutaj warto jeszcze sobie mm, założyć pierścień złodzieja z paru względów. Odłamek kamienia ostrza. Super, super, bardzo się cieszę. Ale jebło. Tutaj jeszcze mamy trawę. Dobra, i teraz tak, idziemy. Patrzcie, ten szkielet już dawno by do mnie podszedł, nie? Ale przez to, że mam ten pierścień złodzieja, to ja sobie tak delikatnie spróbuję podejść do niego. Zanim mnie zauważy, sprzedam mu z dwa strzały.
No i proszę bardzo, ziomek pokonany. I teraz tak. I teraz spróbujmy może... Teraz się z tym ziomkiem postrzelamy tam. Eee, tą tarczę, którą miałem wcześniej, oczywiście da się tą tarczą blokować ciosy od tego ziomka, ale jest to o wiele e, trudniejsze, ponieważ ona przepuszcza też obrażenia fizyczne, więc jak dużo ciosów zablokujemy, to też sporo życia nam troszeczkę uszczypnie. To po pierwsze, a po drugie on też ma parę takich ataków, które są dłużej ładowane, co oczywiście jest sygnalizowane i da się to łatwo ominąć, jeśli wiemy co i jak. Ale jeśli byśmy tego nie ominęli, a zablokowali, to na przykład on mnie przed chwilą trafił takim atakiem w tarczę i wybił mi calutką staminę od razu. Wybaczcie, drobne problemy techniczne. Dobra, jesteśmy z powrotem. Eee, lecimy dalej. Tam są aż dwa naraz szkielety, więc warto byłoby na to uważać. Spróbujmy sobie tutaj jakoś tak delikatnie może jednego z nich uszczypnąć. O, w ten sposób. I teraz uciekamy, bo tamten, widzicie, on się zbliża. Nie dlatego, że nas zobaczył, ale dlatego, że usłyszał ten czar. Dlatego się troszeczkę chciał zbliżyć, wyczaić, o co chodzi. Ale spoko. Dobra. Gościu zabity. Tam teraz jeszcze ostatni szkielecik, jak na razie. Może użyjemy sobie, o właśnie. Co on tak chciał mnie zaatakować z zupy? Dziwnie. Dobra. No i ogółem widzicie, no taktyka jest bardzo łatwa, no najlepiej... Okej. Najlepiej sobie po prostu blokować te ich pierwsze ciosy. Oni bardzo często się odbijają od naszej tarczy i dzięki temu możemy ich szybko otoczyć i... Znaczy otoczyć, okrążyć i zrobić backstaba. E, jak ktoś na przykład stosował taką technikę w Dark Souls jeden, no to no, będzie tutaj jak w żywiole. Tu możemy sobie parę rzeczy podnieść.
Talizman Boga, a tutaj mamy ziomka, który jest ubrany tak samo jak ten zblazowany ziomek od wiary w, w spójni, więc to chyba jakiś człowiek wiary tutaj umarł. Co może sugerować, że możliwe, że to gdzieś tutaj mieli tą pielgrzymkę, o której rozmawiali, że zostawili Urbaina. Tu mamy pułapkę. Albo trzymamy się lewej strony, albo tarcza podniesiona. No i teraz tak, i tu jest najgorszy myk. Uwaga. Ten ziomek, którego tutaj spotkamy, może nas zabić na hita, nawet kiedy trzymamy tarczę, która blokuje sto procent obrażeń. Więc polecam go ominąć. E, a przynajmniej na razie. Proszę bardzo, tam mamy tego ziomka. Czerwone oczy, potem go poznacie. Do tego jeszcze dual wielding. I teraz tak, tam mamy przedmiot, który właśnie nam... No, po który tutaj głównie przyszedłem. Więc podejdźmy do ziomka. Okej, zobaczył mnie w końcu. O, to był ten cios. Szybko, lecimy po to. Półksiężycowy falcjon plus jeden. Dobra. Znowu omijamy go, podnosimy drugi item. Resztki duszy. Okej, spadamy. Spadamy, spadamy. Dobra. Okej, dał sobie spokój. Ten pierścień złodzieja też w tym pomaga, więc warto go założyć, kiedy chcemy go tutaj tak ładnie ominąć. No i dobra, i tak, i to tyle. E, tam jest demon, może go poznajecie, on był też w tym e, etapie takim samouczkowym. E, możemy go zabić teraz, a, a nie musimy. Zależy, no, czy, czy, czy sobie z tym radzicie. Wiadomo. No i dobra, teraz tak. Zmienimy sobie ten falcjon na półksiężycowy falcjon. Zobaczcie, co prawda obrażenia fizyczne ma mniejsze, ale jest on nie dość, że plus jeden, to jeszcze atakuje nie tylko fizycznie, ale magicznie. Więc ogółem obrażenia będą większe. Widzicie? Ponad połowa życia jednym backstabem. I gościu pozamiatany, prawda? Gdzie ty tam, stary, uciekasz? Co ty robisz? Nie bądź śmieszny. Dobra. No to chodźmy dalej teraz, tutaj. Tam była jaszczurka, zajmiemy się tą jaszczurką troszeczkę później. Tutaj mamy ziomeczka, którego opłacałoby się zestrzelić troszkę. Chociaż też nie jest to jakieś bardzo ważne, możemy go po prostu dobić potem. No i proszę bardzo, po ziomeczku, lecimy dalej. Tu może być trochę niebezpiecznie, ale teraz już będzie wszędzie z górki. Dlatego właśnie, że mamy tutaj falcjona magicznego.
I proszę bardzo. Tu jest kolejny szkielecik. Porobiony. Lecimy sobie dalej. I teraz tak, po co tu w ogóle przyszliśmy? No pierwsza rzecz to wiadomo, to był ten falcjon. On bardzo ułatwia sprawę. Zresztą sami widzicie, teraz od, od razu lepiej się walczy z tymi szkieletami. I to jest tak, pierwsza rzecz. Druga rzecz to ten tutaj łuk. Jest to długi, kompozytowy łuk. Jeden z najfajniejszych łuków w grze, a przynajmniej na sam początek jest bardzo dobry też. I będzie nam e, potrzebny w przyszłym odcinku trochę. Możemy sobie teraz tutaj przyjść e, i tutaj też jest dość taki, rzekłbym, oryginalny N P C. Ale w sumie jak graliście w inne Soulsy, to, to wcale nie jest oryginalny.
You scary. Give sparkly me. Give twinkly me. Me. You trade, trade. Give me sparkly, twinkly.
No właśnie, i możemy tutaj przedmioty wymieniać. Kładziemy sobie tutaj jakiś przedmiot i potem dostajemy jakiś w zamian. Tylko nie pamiętam, czy to...
You give me
Bo w Dark Soulsie na przykład jedynce to działało tak, że trzeba było położyć przedmiot, wyjść do głównego menu, wejść z powrotem i wtedy mieliśmy wymieniony przedmiot. Nie pamiętam, czy tutaj się wymienia od razu ten przedmiot, czy możliwe, że też musimy wyjść. To akurat napiszcie w komentarzu, jeśli ktoś o tym pamięta, bo akurat ja nie pamiętam za bardzo, sorry. Sorry guys. Ale z drugiej strony możemy sprawdzić. Ej, why not? Co ja jestem taki głupi? Czekajcie, ja tu dostałem przedmiot, prawda? E, augit wskazania drogi. Kamień emitujący światło często służy do orientacji w terenie, czyli coś jak pryzmat w Dark Soulsie. Po prostu stawiamy sobie to gdzieś i świeci. Super, co? Spróbujmy to zrobić. Proszę bardzo. Przychodzę sobie tutaj. E, idę sobie na ten, ten. Pyk. E, upuść. Błyskotka, radość, radość. Sprawdźmy, czy... Nie, nie zadziałało. Czyli chyba muszę wyjść. Upuść, tak. Dobrze. No to wyjdźmy sobie z tego. Dziękuję bardzo. No i sprawdźmy.
sparkly, happy, happy.
Me, you, trade, trade. Give me sparkly, please, please.
Zadziałało. Dostaliśmy białe strzały. Eee, biała strzała. Strzała z rosochatego drewna. Legendarna broń używana wraz z białym łukiem. Wyjątkowo duża siła ataku. Aby używać strzał, musisz wyposażyć się również w łuk. No właśnie. Biały łuk oczywiście też można dostać. Znaczy dostać, zdobyć. No i dobra. I teraz tak. Tutaj jest ta cała jaszczurka. Spróbujmy się do niej dostać. Kamień. I jaszczurka. No i mamy item. Co mamy? Mamy odłamek kamienia cienia księżyca razy trzy. Super, super dropik. A więc tak, co zdobyliśmy? Zdobyliśmy kupca, z którym możemy się tam e, handlować. Oczywiście <clears throat> mieliście na ekranie pokazane, co za co można wymieniać. Możemy to, na przykład z takich fajnych rzeczy, które aktualnie możemy zrobić, to możemy zrobić tak jak wspominałem ostatnio. Możemy spinkę wymienić. Uwaga. Możemy spinkę wymienić do włosów na pierścień regeneracji, chociaż mówiłem wam, że się średnio opłaca, chyba że wam zależy, żeby mieć to już zaraz od razu. Eee... O kurde, ale mnie czasnął. <clears throat> Zapomniał o mnie. Okej. Dobra, to ten drugi strzał był ryzykowny. Ajajajajaj. God damn. Typie, czy ty musisz cały czas używać tych porąbanych ataków? Jak się uwziął na mnie. No, Jesus. Same takie najgorsze ataki, jakie tylko mógł. O, kolejny gościu od wiary. E, co tam jeszcze można dać? Można jeszcze na przykład e, sobie dać... O, teleskop można oddać i za to dostajemy pierścień, który regeneruje nam manę. To jest bardzo fajny deal, tylko że pozbawimy się teleskopu. Więc jak kto woli, prawda? E, no i idąc tutaj w tym kierunku widzimy, że mamy jakiegoś więźnia, możemy sobie to macnąć, okazuje się to być zamknięte, więc aktualnie tutaj nic ciekawego nie zrobimy. Możemy jeszcze iść tu i machnąć sobie w tą ścianę i dzięki temu mamy otwarcie tędy.
Tutaj pułapeczka, proszę bardzo. I gdzie my wchodzimy? Dun, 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 dun. Au, ty, ty frajerze jedno, hono tu. Będziesz mi strzelał tutaj, tak? Chamie jeden zbolały. Trafimy? Trafimy, proszę bardzo. Można sobie ich fajnie tutaj pozabijać. One się o wiele szybciej targetują na nas, kiedy nie mamy pierścionka złodzieja, a przez to, że mam pierścień złodzieja, no to oni dłużej im zajmuje to, żeby mnie w ogóle zauważyć, co jest bardzo przydatne oczywiście. No i dobra. Spróbujemy sobie go zabić, no bo w sumie why not, why not. A więc tak. Aha, warto zaznaczyć. Półksiężycowy to jest nazwa e, broni, która została zaklęta e, właśnie na to, żeby skalować się fajnie z inteligencją. Widzicie, on się skaluje z inteligencją aż na A. Więc jeśli robimy postać na inteligencję, no to warto zaklinać e, bronię na półksiężyc, tak zwany. E, I dodatkową rzeczą, która e, jest tutaj w takich broniach, które są zaklęte na półksiężyc, jest to, że bardzo powolutku, ale sumiennie cały czas regeneruje nam manę. Dlatego mam też ikonkę tutaj regeneracji, zaraz koło, koło o, oka. I teraz tak, tu jest kolejna rzecz, która jest bardzo cenna, Uchigatana. Jest to bardzo fajna broń pod zręczność, chociaż oczywiście też nie tylko. Niestety trzeba mieć aż osiemnaście siły, żeby ją dzierżyć jednorącz, ale ma bardzo fajne krwawienie i ogółem fajnie wygląda i ogółem fajnie dipsuje, więc no bardzo fajna broń. Niezwykle ostra katana wykuta w odległej krainie. Ma długie, czarne ostrze, cięższe niż mogłoby się wydawać, niestety. Ataki nią są wyjątkowo potężne i powodują krwawienie, lecz ostrze jest delikatne i łatwo je uszkodzić, co oznacza po prostu, że katana ma mało wytrzymałości. Sami widzicie, siedemdziesiąt wytrzymałości to jest bardzo mało, na przykład taki Falcjon ma sto dwadzieścia, Bułat sto dwadzieścia, więc bro-, Uchigatana jak na broń melee ma bardzo małą e, wytrzymałość. Ale to nie jest jakiś wielki problem. No i teraz spróbujmy sobie powalczyć z tym panem tutaj. Zaraz wleci krwawienie. O, proszę bardzo, już wleciało krwawienie. To teraz oprócz, oprócz mojego dipsa będzie jeszcze go tam dziargać te krwawienie ładnie. I klepiemy te dupsko. Jak widzicie, bardzo ciężki boss.
I to będzie ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Nie, to będzie przedostatnia rzecz, jaką zrobimy w tym świecie, bo jeszcze jest jedna rzecz, która jest też troszeczkę niebezpieczna, ale wam pokażę. No nic, dzięki temu dostajemy szarą duszę demona. Bardzo ważna, bardzo fajna dusza. A tutaj jeszcze możemy sobie jakieś inne materiały i pierdoły pozbierać. Jak najbardziej sobie to pozbieramy. Proszę bardzo, bardzo fajna trawa. Yy, tu jeszcze było Kilicz, też taka broń pod zręczność. Przypomina trochę bułat albo falcjon, tyle że jest najcięższy i bazowe obrażenia największe ma. Mm. Duży i ciężki, zakrzywiony miecz przeznaczony do odcinania kończyn. Broń tnąca, niezwykle skuteczna, bla bla bla. Dobra, to już jest opis taki sam jak zawsze. A więc tak, jeszcze możemy sobie wyhaczyć tutaj. Co sobie wyhaczyliśmy w ogóle? Jeśli mamy dobrą strategię i, i uważamy, jesteśmy ostrożni, e, no to dostaliśmy tak, zaklęty falcjon, dostaliśmy fajny kompozytowy długi łuk, dostaliśmy uchikatanę, zaraz dostaniemy jeszcze fajną tarczę, która regeneruje życie cały czas. E, I jakbyśmy się, jakbyśmy chcieli, to jeszcze można wyhaczyć sobie fajny pierścionek tutaj, tylko że z tym pierścionkiem to już jest takie dość e, ciekawe bardziej, ale to wam zaraz powiem, o co chodzi. Dobra, patrzcie, tutaj mamy znowu tego zbira z czerwonymi oczami, więc to jest średnio przyjemne. Musimy go jakoś fajnie e, no wyhaczyć stąd, prawda? Teraz sprawmy, żeby sobie gościu wyszedł, niech sobie zaatakuje, proszę bardzo, super. Wow, prawie mnie zabił tym atakiem. Tarcza arbitra. Zaraz sobie przeczytamy co i jak. Już o mnie zapomniał? Nie, kampi na mnie. Myśli, że ja go nie widzę przez ten murek. No chodź tu, kolego. Kurde, nie lubię, jak on tak atakuje. Bo on naprawdę potrafi na strzała nas zabić tym. Dobra, uciekamy stąd. To jest wszystko, co chciałem osiągnąć aktualnie. Mogę wam ewentualnie pokazać jeszcze jedną rzecz. Yy...
To tak, yy, czyli jak mamy tą główną bramę, sobie wchodzimy tutaj, tu oczywiście uważamy na tą pułapkę. Yy, I teraz tak, idziemy sobie na górę. I tutaj był szkielet oraz dwóch łuczników. Zabijamy sobie ich oczywiście i tutaj mamy jeszcze zejście, prawda? Możemy sobie tam zejść. Możemy też zrobić taki fajny manewr, tylko że to <laughs> właśnie nie zawsze wychodzi, trzeba, trzeba w miarę ogarniać temacik. E, Zawsze mi to wychodzi tak za mniej więcej dwudziestym razem, więc może to trochę potrwać. I też nie pamiętam, czy ja pod dobrym kątem to robię. Możliwe, że to... No, coś takiego. W każdym razie da się, bo ostatnio próbowałem. Ostatnio próbowałem, da się. Jakoś tak trzeba tutaj sobie przeskoczyć. Najlepiej właśnie rolem. I wtedy skakujemy na ten murek. A jak jesteśmy na tym murku, to potem z tego murku można zaskoczyć tam na drugi, drugą stronę tego murku, prawda? I tam się znajduje pierścień. Dobra, mniejsza z tym, olać to. Chodźmy tu jeszcze niżej, bo widzę, że tu jest przedmiot. Tutaj mamy pułapki, więc włączymy sobie pułapeczki. Okej, super. Tu jest tylko miedziany klucz, a ten miedziany klucz znowu będziemy mogli użyć tam przy tym ziomeczku, który był więziony, ale aktualnie nas to już nie interesuje za bardzo. Chociaż może, może nas interesuje, może nie. Pozytywnie chcielibyście, żebym to otworzył? A, chodźmy. No dobra, przekonaliście mnie. Niech będzie, niech będzie. Idziemy tu. Potem to się schodziło tutaj za tą iluzoryczną ścianę. Ohoho, tutaj szkielet zostawił mi przedmiot i nie zauważyłem. Dobra, jesteśmy tutaj, gdzie był ten ziomek zamknięty. Otwieramy sobie go, proszę bardzo. No i możemy sobie teraz z panem porozmawiać. Siemka, witam serdecznie. Co tam pan powie ciekawego?
Phew. You saved me. Heavens, I can't believe I fell for that trap. I suppose I owe you now. I'm Blige, a grave robber. As thanks, I can provide you with useful goods. Who couldn't do with a little help down in these parts?
Hiena cmentarna Blige. Porozmawiajmy z nim jeszcze.
This shrine was used in a ghastly ritual by an ancient tribe. They have long perished, and now the demons have put the souls to work. At least here you're killing things that are already dead, like skeletons and shadow lurkers. That's what I like about this place. Better than killing those poor soul-starved humans, right?
Better than killing those poor souls.
Dobra, zobaczmy, rzućmy okiem, co on tutaj ma. A więc tak, ma dwie apteczki, ma przyprawy do regeneracji punktów many, więc bardzo przydatne. I jakieś tam pierdoły. Lepki śluz. Śmiesznie wygląda, prawda? Lepka, biała, woskowata substancja nałożona na trzymaną w prawej broni dłoń przesyca ją magią, czyli działa jak zaklęcie. E, te takie, które mogliśmy się nauczyć w spójni, czyli zaklęta broń. Produkt przemiany materii ślimaka, który skąpał się w magicznej, świetlistej wodzie. E, tutaj możemy sobie kamyczki kupować. E, odłamek zielonej występującej wśród chmur rudy, przydatny przy wzmacnianiu tarcz. Chmurny kamień blokuje światło, zwiększając zdolność tarczy do niwelowania magii. Może wzmocnić tarczę maksymalnie do piątego poziomu. O proszę. Tutaj jeśli chodzi o bronię, to mamy bułat, falcjon, czyli takie podstawowe bronie z, z kategorii zakrzywionych mieczy. Mamy krótki łuk, długi łuk, ale to się za bardzo nie opłaca, skoro mamy kompozytowy długi łuk. No i skórzana tarcza też taka trochę co kot napłakał. Jeśli chodzi tutaj o strzały, no to rzeczywiście mamy fajne strzały i drewniane strzały. Pyk, pyk, pyk. E, ja, ja sobie troszkę kupię. Ile? O, kupię sobie troszkę, ok? Pozwólcie. osiemdziesiąt sobie kupię. Albo dziewięćdziesiąt. Albo osiemdziesiąt. Dobra. Eee, I tutaj możemy sobie jeszcze kupić skórzane ciuszki. To, czyli to są takie mniej więcej ciuchy, jak ten ziomek nosi. Skórzany pancerz używany przez osoby pracujące na powietrzu, zwłaszcza myśliwych. A tutaj mamy strój barbarzyńcy, który, <laughs> jak widać, ma zero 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 wszystkiego. Więc jak ktoś chce nosić bez efektów jakąś, e, jakieś wdzianko, no to polecam. Poszywane z rozmaitych, mocno zużytych futer odzienie nie zapewnia ochrony. Niezgrabne szwy zdradzają w tym stroju dzieło prymitywnej cywilizacji. Jest to startowa, startowy ubiór barbarzyńcy, więc... Hmm. No i dobra, to tyle na razie.
Satisfied? I'll have more for you next time.
O, next time będzie miał tego więcej. No dobra, jeszcze tego pana kiedyś spotkamy, więc kiedyś się jeszcze z nim pogada i dogada. A ja dzisiaj pozytywnie chciałbym się z wami pożegnać. Eee, no bo to będzie wszystko ty tyle. Zamkniemy sobie odcinek w takim czymś. Myślałem, że troszeczkę krócej mi to zajmie.
Ale akurat długo się staka, że możemy sobie ładnie skończyć odcinek. Więc to było takie trochę nadprogramowe. My sobie tutaj jeszcze wrócimy i będziemy sobie znowu grać i tak dalej, ale będziemy mieć z głowy przynajmniej tutaj parę miejsc, bo już są przeeksplorowane i troszeczkę tych rzeczy pozbierałem. Oczywiście tym razem, nas-, znaczy następnym razem jak tutaj będziemy, zabijemy sobie te czerwono-okie szkielety. No i oczywiście pójdziemy dalej do bossa i tak dalej, i tak dalej. Eee, tamten skrót, o którym wam mówiłem, co nie potrafiłem tam skoczyć za ten murek. Tam jest ciężko dojść, w sensie możemy tam dojść i jesteśmy zaraz przy bossie. Będzie bardzo ciężko potem wrócić. E, tutaj na przykład jakbyśmy chcieli wrócić do spójni, więc albo trzeba bossa zabić, albo... Albo jakoś się teleportnąć, albo wrócić z buta tutaj, nie? Więc to jest ciężkie, bo teleporty jednak aktualnie to, to nie mamy za bardzo. Musielibyśmy użyć albo tego cudu z teleportacją, albo tego przerąbanego przedmiotu tutaj, który mamy. Gdzie on jest, kurczę? A właśnie, odłamek klińca w sumie jest. Znalazłem go tam przy smokach, zapomniałem o tym. No ale jak ktoś nie znalazł tego, no to trzeba by użyć tego, a to zjada nam całe dusze, więc tak troszkę, trochę przypał. Dobra, pozytywnie. To by było na tyle. Jako zapowiedź mogę wam powiedzieć, że w przyszłym odcinku polecimy sobie na ścieżkę Pana. I pokonamy tam co najmniej dwóch bossów. No, jednego oficjalnego bossa, drugiego takiego powiedzmy bossa, ale jako zadanie z gwiazdką dla chcących. Nie jest obowiązkowy. Pozytywni. Dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał film. No i zapraszam na kolejne materiały z Demon's Souls. Trzymajcie się, hej!